Siemaneczko, zgodnie z tym co wam mówiłem, dzisiaj spróbujemy sobie jakichś nowych, nowych wyścigów. Jakiś teraz sobie wybraliśmy taki nowy dzieciak na dzielni, coś takiego. Zobaczymy co, tu, co to jest, czym to się je. Widzę, że możemy wybrać tylko Forda Focusa z tego co mam w garażu, więc próbujemy i lecimy. Proszę bardzo, tam kryjóweczkę gdzieś w oddali widzę. Spróbujmy sobie wygrać ten wyścig, zdobyć jakieś punkciki. Jedziemy. Ogień do przodu, Focus dajesz. Ale nas wyprzedzają, proszę państwa, co tu się dzieje? Zero przyspieszenia ma. Patrzcie, jak oni mnie wyprzedzają. Nie mogę ich dogonić. A mało tego, droga jest mokra i mnie trochę nosi na niej. Dobra, wchodzimy w zakręt, pięknie tutaj. Próbujemy się przedrzeć, ale och, Karol nas blokuje delikatnie, lecimy na bandę, ale to nic. Naprawdę to jest fajne, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, że te, że ci przeciwnicy są tak jakby naszymi znajomymi, bo to są znajomi z listy Game Passa, z listy Xboxa, którzy są sterowani przez boty. Na razie nam idzie całkiem dobrze, mamy siódme miejsce. Jest to dobra pozycja do ataku na pierwszą lokatę. Dobrze jest tak pograć sobie w tą Forzę, powiem wam szczerze. Mamy za oknem jesień, zimno, szaro, ponuro, a tam chociaż możemy przez chwilę poczuć się jak na ciepłych krajach, jakiś Meksyk, elegancko. Ale my tu gadu gadu, ale z tyłu tutaj klawy atakuje nas. Sąsiad nieładnie nas atakować. Delikatnie hamulec. No, cały czas gdzieś w środku stawki jesteśmy. Aj, głupi błąd. Mam nadzieję, że nie stracimy przez to pozycji. Jakbyśmy ich doganiali, ale to może być kwestia tego, że oni hamują na zakręcie. Dobra, spróbujmy sobie może teraz chociaż o jedno oczko się przebić do przodu. Tutaj nie trafiłem. Zaraz wyskoczyłoby powiadomienie, że, e, że nie przejechałem przez punkt kontrolny. Jedźmy za nim i wystrzelmy w ostatnim momencie. Napędzeni. Może to teraz się uda, ale byśmy musieli zaatakować po wewnętrznej. Przyhamować, zablokować. Dobra, mamy to. Ostro, ostro, ostro. Banda nie szkodzi. Gonimy. Mamy jeszcze jedno okrążenie, żeby wygrać. Jesteśmy w środku stawki, jesteśmy na szóstej pozycji. Pedał w podłogę i jedziemy. Ile fabryka dała?
A fabryka dała niewiele, jak widzimy. Ach, ta banda nas wyhamowała. Będzie ciężko, będzie naprawdę, naprawdę będzie to ciężka akcja. Ale tutaj jest szansa, atakujemy, atakujemy, nie odpuszczamy. No właśnie, to się stało, co mówiłem wcześniej. Nie trafiłem w chorągiewkę. Musimy cofnąć jeszcze bardziej. I teraz atak. I przypuszczamy szturm na trzecią lokatę. Mamy to. Ostry hamulec bokiem. Uda się. Niestety jest mało prawdopodobne, żeby nam się udało wygrać, ale chociaż od top trzy zawalczmy. Jest to naprawdę, naprawdę denerwujące, że się nam nie udało, że boty nas ograły. No ale i tak trzeba przyjąć porażkę, przyjąć to na klatę. Bo chyba jest to seria wyścigów z tego, co widziałem, więc jeszcze możemy się zrewanżować. Nie dajmy im się tym razem. Walczmy o pierwsze miejsce i gaz do dechy i rock and roll. Dobra. Nie ma tu wyprzedzania mnie po boczku. Jesteśmy na ósmej lokacie. Troszkę trzeba przyhamować. A ten drift nam się tak tylko połowicznie udał. Wydaje mi się, że wytraciliśmy trochę prędkość. Ale nieważne. Nieważne, dlatego że wjeżdżamy do miasta. Ciasne uliczki. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj nadrobimy, chociaż mój samochód nie jest demonem w przyspieszaniu. Ale mam nadzieję, że tutaj się coś uda powalczyć. Ciśniemy, atakujemy na piątą pozycję, ale troszeczkę nas wyniosło. Hmm. Już jest coraz bliżej. Teraz jest szansa, żeby go wyprzedzić. Zauważcie, że na czele jest czarny samochód, reszta to białe samochody, więc dobrze by było, jakby niebieski też wypchnął się do przodu. Jedno okrążenie za nami już. Walczmy, walczmy. No nie wyhamowuj mnie, chłopie. Za karę cię wyprzedzę. Zostało do wyprzedzenia czterech. I półtorej okrążenia.
Zrobimy to tak trochę mało fair play, ale komputer też nie gra fair, bo nas za bardzo wyprzedził. Miał być dla nas miły. Już jesteśmy na czwartej pozycji, jeszcze troszkę. Dociśnijmy troszeczkę gazu. O, ale pech. Dobrze, że mamy cofanie czasu. No i nawet cofanie czasu nam nie pomogło jeszcze raz. Podejrzewam, że... Dobra, teraz się utrzymamy w drodze. Wydaje mi się, że mam po prostu słabe przyspieszenie w tym Focusie, a tu jest bardzo, e, bardzo ciasno. I tu się liczy przyspieszenie, a nie prędkość końcowa. Bo jedynym miejscem, gdzie się rozpędzamy tak bardziej, to jest właśnie tutaj, na tej prostej. Ale to, jak widzicie, i tak mi odjeżdżają. O, teraz jakbym ich dochodził, spójrzcie. Jakbym, jakbym dojeżdżał do nich. Czyli mój samochód po prostu ma V-Maxa dobrego. Przyspieszenie ma słabe, ale to jest atak. I ten Marshmallow wtedy też był pierwszy, więc musimy go zaatakować, musimy go wyprzedzić. Choćby nas to miało kosztować nie wiem co. Atak myślę, że został... Oj, obroniony. Obroniliśmy się, dobra, obroniliśmy się. Hamulec, hamulec, dobrze, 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 bo tu jest troszeczkę ciasno. Mocno, pięknie. Ścinajmy te zakręty. Teraz szeroko niech nas wyniesie. Można powiedzieć, że teraz jeden błąd i nas nie ma, ale nam pięknie ten tutaj drift poszedł, ten zakręt, pięknie przeszliśmy na drifcie. I zyskaliśmy taki, taką bezpieczną odległość, bezpieczną przewagę, żeby tylko teraz tego nie stracić. Na proste jeszcze im odejdziemy kawałek. Mamy to! Tak się za, zarajcowałem, że nawet nie zauważyłem, że to już ostatnie kółko. Myślałem, że jeszcze jedno kółko ciśniemy i chciałem, wiecie, jak największą uzyskać przewagę na nich. Cudownie, ale on jest cały czas pierwszy w klasyfikacji, więc ostatni wyścig będzie decydujący. No i jesteśmy w ostatnim wyścigu. Tak jak myślałem, po prostu Focus miał słabe przyspieszenie. Zmieniliśmy samochód na Mercedesa, który ma o wiele lepsze przyspieszenie. I ciśniemy. Ostatni wyścig. Musimy wygrać z tym wariatem i to tak mocno, mocno, żebyśmy na pewno wygrali. Mam nadzieję, że powinie mu się noga. Wiem, że to nie sportowe, ale mam nadzieję, że mu się noga powinie.
Póki co ciśniemy tutaj od wewnętrznej do zewnętrznej, bokiem, bokiem. Samochód w pięknym malowaniu, jak mówiłem, są tutaj ludzie, którzy robią genialne malunki samochodów. Trzeba im to po prostu oddać. I, i widzicie, już dociskamy pedał w podłogę, już dojeżdżamy do, tutaj do kolesi. Jak na arcade'ówkę przystało, szybkie odbicie się, jedziemy dalej. Cień aerodynamiczny, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby go teraz używać i atakować, ale spróbujemy. Zablokowali mnie i zablokowałem siebie. Niby jedną pozycję zyskałem, ale ją zaraz straciłem, więc gaz do dechy, znowu jesteśmy na czwartej pozycji. Rozpędzamy maszynę, bo gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, no i Karol skorzystał. Pocieszające jest to, że nie widzę w czołówce stawki tego wariata, który, z którym mam na pieńku, który jest póki co pierwszy. Mam nadzieję, że naprawdę jest on gdzieś daleko z tyłu. My w tym czasie walczymy o zwycięstwo. Jak widzieliście teraz przed chwilą, Fokusika wyprzedziłem bez żadnego problemu. Jak mówiłem, ma słabe przyspieszenie. V-Maxa może ma, ale przyspieszenie mierne. Tutaj trochę źle, ale może, może coś z tego będzie. Nic z tego nie będzie. Straciliśmy pozycję na piątą. Jeszcze na szóstą. Nie, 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 nie. Tak, tak dobrze to nie będzie. Walczymy do samego końca. Wyprzedzamy. Tutaj przeprowadzamy atak. Musimy, musimy, musimy to zrobić. Znowu tutaj na tym ostrym zakręcie na wierzchołku dociśniemy gaz i będziemy wyprzedzać. Ryzykowny manewr i znowu mnie po wewnętrznej wziął. Coś robię źle, ale już nie zostało wiele na korektę. Zostało ostatnie okrążenie. Więc muszę się wziąć naprawdę za robotę i pocisnąć. Ajajajajajaj, szeroko, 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 ale jest dobrze, jest dobrze. Napędzamy się. Teraz jest atak, na pewno się uda. Uda się. Nie spychaj mnie, nie spychaj mnie. Dobrze. Atak przeprowadzony w miarę dobrze. Nie był perfekcyjny. Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch do pokonania. Ja myślę, że jest to odpowiedni moment, żeby przycisnąć. Mamy drugie miejsce. Teraz tylko spokojnie jedźmy. Nie popełnimy żadnego głupiego manewru.
Pięknie, nawet jak się nam udało tutaj bokiem pokonać ten zakręt. Coś niesamowitego. I ostre hamowanie. Bezpiecznie po wewnętrznej. Dobrze, dobrze, zablokowaliśmy wewnętrzną. Ale nas zaczynają chyba wyprzedzać, więc gaz, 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 nie dajmy się. Walczmy. Ależ emocje. Wy sobie możecie się śmiać, ale to są naprawdę emocje. Walka złote kalesony, wiecie, o co chodzi. Nie dajmy się. Wszyscy są bardzo blisko, ale to my jesteśmy na czele i to jest najważniejsze. Teraz tylko dobrze wejść w ten zakręt. I raczej już nikt nam nie zagrozi. Mamy to! Mamy kolejne zwycięstwo. Chyba wygraliśmy ten turniej.
Hola, amigo.
Jest, wygraliśmy.
Every racer who comes into the garage asks about you.
Tak jest.
I say you're coming for them next.
Piękna historia. Mercedes nas zaciągnął i proszę, dostaliśmy chujdaja.
You should see their faces.
Czysta jazda. Tak jak widzicie, samochody lecą. Czy to za kółeczko, czy to za jakiś poziom, czy za wygranie wyścigów, także masę samochodów zdobędziemy, tak jak obiecywałem, będziemy bujać się różnymi samochodami i taki będzie plan, że będziemy co wyścig, co odcinek innym samochodem się bujać.
This whole event is complete. What did you think? Did you like it?
Ja się póki co z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, do następnego, cześć!